W tym roku miasto Łapy obchodzi osiemdziesiątą rocznicę nadania praw miejskich. Podstawą powstania, powstania miasta było powstanie warsztatów naprawczych. Miało to miejsce sto czterdzieści siedem lat temu. W tym roku również obchodziliśmy stulecie powstania Orkiestry Dętej. Od kilku lat miasto stara się w sposób bardzo uporządkowany, opierając się na strategii zrównoważonego rozwoju, którą wspólnie z Radą i z mieszkańcami Łap opracowaliśmy, rozwiązywać wszystkie strategiczne problemy dla miasta. Zaczęliśmy od modernizacji oczyszczalni ścieków i budowy ponad stu kilometrów kanalizacji sanitarnej. Zmodernizowaliśmy system ciepłowniczy, zlikwidowaliśmy ponad dziesięć kotłowni starych węglowych, wybudowaliśmy trzy nowoczesne, w tym kotłownię na biomasę. Również za te inwestycje uzyskaliśmy nagrodę ministra środowiska i przyznany tytuł lidera polskiej ekologii. Łapy również są centrum działalności ponadregionalnej, a mianowicie od kilku lat zorganizowaliśmy Stowarzyszenie Gmin Górnej Narwi, które skupia piętnaście gmin, począwszy od Narewki, Narwi, od tych gmin z, z nad granicy z Białorusią, aż do Tykocina i Zawad. I wspólnie chcemy promować ten region, wspólnie zdobywać pieniądze na inwestycje. Jeśli chodzi o miasto Łapy, to w tej chwili podstawą nadal rozwoju są największe firmy, właśnie Z N T K, cukrownia, mleczarnia, zespół opieki zdrowotnej, czyli szpital również. I to są najwięksi pracodawcy. Również gmina ma największe dochody z tych wiodących zakładów. W tej chwili mamy wszystkie podstawowe strategiczne inwestycje w mieście, problemy rozwiązane. Mamy również nowo wybudowane wysypisko śmieci, odpowiadające już wymogom unijnym, a stare, ponad dwudziestopięcioletnie wysypisko zostało pięknie zrekultywowane. I w tej chwili wszyscy mieszkańcy poprzez różną edukację ekologiczną poczuwają się do tego, żeby dbać o swoje środowisko. Cała ściana wschodnia, również Łapy, chcą być przyjaźni dla przyrody, bo chcemy również tworzyć nowe miejsca pracy w agroturystyce, w turystyce i myślę, że mamy najwspanialszą polską, dziką Amazonię. Jest to obszar bagienny najlepiej zachowany w całej Europie.
Za mną widzicie Państwo kiosk informacji turystycznej, jeden z piętnastu na terenie województwa podlaskiego, który należy do internetowego systemu informacji turystycznej, który należy do Podlaskiej Organizacji Turystycznej z kolei. Takie kioski znajdują się na terenie dziewięciu województw, na terenie całego kraju, a prekursorem było województwo podlaskie.
Wśród interesujących obiektów architektonicznych w mieście Łapy należy wymienić przede wszystkim kościół Świętego Piotra i Pawła, który jest wpisany do rejestru zabytków. Kościół został wybudowany w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego o okrągłej bryle i był budowany na podstawie krzyża, a architektem i pomysłodawcą tego kościoła był pan architekt Kazimierz Skurewicz, który również jest architektem gmachu Sejmu. Innym ciekawym obiektem i wpisanym do rejestru zabytków jest zespół kościelny w Płonce Kościelnej. Tam znajduje się cudowny obraz Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i protokoły uzdrowień, które uczynił ten obraz. Innym ciekawym obiektem jest Kościół Świętego Krzyża. Jest to nowoczesny kościół, nowo wybudowany, ale w którym co roku odbywa się Międzynarodowy Festiwal Chórów Sakralnych Łapskie Te Deum.
Ten kościół jest jednocześnie i radością, i nadzieją, jak te trzy krzyże na wieży wskazują. A one są przeniesione z prawie ze Stoczni Gdańskiej, bo tak zapragnął architekt, że w tym czasie, kiedy budziła się solidarność, wiara, nadzieja i miłość, te trzy krzyże na naszej wieży świadczą, że nadal, dopóki wiara będzie istnieć, dopóki Polska będzie istnieć, musimy wciąż wzmacniać i wiarę, i nadzieję, i miłość w sercach, gdy lud tu w tym kościele się będzie gromadził.
Nilski był bohaterem walk niepodległościowych tysiąc dziewięćset osiemnaście, był bohaterem walk w wojnie bolszewickiej. Pochodził z Łap, był bardzo bliskim współpracownikiem Piłsudskiego. Ten pomnik pojawił się, żeśmy postawili go tutaj w miesiącu czerwcu bieżącego roku został odsłonięty. Jako, jako hołd tej postaci, jako akcent, który ma mówić naszemu społeczeństwu, że y, mamy również korzenie bardzo ciekawe, których nie możemy się wstydzić.
Wielkim potencjałem miasta Łapy jest wykształcona młodzież. Mamy dwie szkoły średnie, w której się uczy ponad dwa tysiące młodzieży szkolnej. Mamy kilkanaście szkół gminnych, podstawowych, mamy trzy gimnazja. Jako jedna chyba z niewielu gmin na Podlasiu nie zlikwidowaliśmy żadnej szkoły, a wręcz przeciwnie. Wybudowaliśmy w tych szkołach boiska, sale gimnastyczne, zmieniliśmy dachy i chyba jesteśmy jedyną gminą w województwie, która we wszystkich szkołach kilkunastu zmieniła system ogrzewania na bardziej ekonomiczny, ekologiczny.
Na terenie gminy Łapy żyje wielu bardzo ciekawych artystów ludowych, rzeźbiarzy, malarzy, osób, które wyszywają.
Pracę swoje wykonuję z drzewa lipy. Robię to już od dwudziestu lat, ponad dwadzieścia lat. No i pomysły biorę z głowy.
W tej chwili w gminie Łapy również jest bardzo ożywiona działalność kulturalna. Łapy mają kilka zespołów śpiewaczych, mają kilka domów kultury, w tym cztery wiejskie.
Nasz zespół nazywa się Łupinianki, tak jak nazywa się nasza wieś. dwadzieścia pięć lat już śpiewamy. Śpiewamy różne piosenki, przedstawiamy różne y, obyczaje, zwyczaje dawniejsze starych naszych babć, piosenki, skecze, tańce. No, chcemy podtrzymywać te tradycje, aby nasza wieś długo, długo po nas istniała. Jeszcze mamy chęci, żeby zachęcić dzieci, żeby po nas została jakieś, żeby przekazywały te nasze tradycje, które my kontynuujemy.
Jestem rodowita łupinianka, ale mieszkam od trzydziestu lat w Łapach. Także no w tej chwili jest, należy mój mąż do zespołu, też jako jeden pan <laughs> w naszym zespole. Mam dwie koleżanki, które z nami dojeżdżają, no bo przeważnie mój mąż wozi. Także no jesteśmy zadowoleni z tego, no trochę trudu ponosimy, bo wiadomo, trzeba dojeżdżać, ale jesteśmy zadowoleni z naszych rezultatów, jakie przynosimy.
Jestem syn rolnika i do wojska iść muszę. O ranie i sianie i dziewczyną stanie, ja go zostawić muszę. O ranie i sianie i dziewczyną stanie, ja go zostawić muszę.